Bjarne Pedersen, Tomasz Gollob i Michał Robacki. Wystartowali na prowadzeniu Tomasz Gollob. Na drugiej pozycji Mirosław Kowalik. Po zewnętrznej, bliżej krawężnika, w białym kasku Bjarne Pedersen. Zawodnik, który zastąpił zapisanego w programie w pierwotnym składzie toruńskiego zespołu Waldemara Walczaka. Na czwartej pozycji Michał Robacki, a na prowadzeniu Tomasz Gollob. Remisowo układa się ten pierwszy wyścig, bo nic nie wskazuje na to, żeby torunianie dopędzili Tomasza Golloba, ale też nic nie wskazuje na to, żeby Robacki zaatakował skutecznie rywali, choć przed chwilą zbliżył się do Mirosława Kowalika, przepraszam, do Bjarne Pedersena. No i mogło być różnie, a teraz Państwo tego nie widzieli, Michał Robacki upadł niestety i już tylko trzech zawodników walczy o punkty na torze. Tomasz Gollob daleko z przodu. Na drugiej pozycji na metę przyjechał Mirosław Kowalik, trzeci był Bjarne Pedersen i remis w pierwszym biegu 3-3. Wyścig drugi, w którym zobaczymy od krawężnika z pierwszego pola startowego Piotra Protasiewicza w kasku czerwonym, z drugiego w kasku żółtym Wiesława Jagusia, z trzeciego w kasku niebieskim Seana Parkera i z czwartego w kasku białym Roberta Kościechę. Znakomity start Protasiewicza i bardzo dobry Seana Parkera, który jest na drugim miejscu, bardzo blisko jadącego na drugiej pozycji Jagusia. Tam Kościecha przez moment próbował zaatakować Parkera, ale atak nieskuteczny. Na prowadzeniu cały czas Protasiewicz, drugi jedzie Jaguś, trzeci Parker, czwarty Kościecha. No i teraz błąd Piotra Protasiewicza. Poderwało przednie koło maszyny bydgoszczanina, upadł. Bieg oczywiście przerwany. No i powtórka już bez Piotra Protasiewicza, który został wykluczony za spowodowanie przerwania wyścigu. Na szczęście była to jedyna konsekwencja, jaka spotkała bydgoszczanina. Nic mu się w tym upadku nie stało, będzie mógł jeździć dalej. A na prowadzeniu w powtórce tego wyścigu Wiesław Jaguś, na drugiej pozycji Sean Parker, a na trzeciej Robert Kościecha. Tak więc torunianie prowadzą 4-2 i jeśli tak dojadą do mety, to po dwóch biegach torunianie obejmą prowadzenie w meczu. Nic nie wskazuje, żeby sytuacja miała ulec zmianie. Wiesław Jaguś daleko z przodu, Sean Parker drugi i z kilkunastometrową stratą na trzeciej pozycji Robert Kościecha. Tegoroczne derby Pomorza nie budzą takich emocji jak choćby te sprzed kilku czy kilkunastu lat. Na stadionie Bydgoskiej Polonii sporo wolnych miejsc. Ja nie pamiętam meczu derbowego, w którym tak dużo wolnego miejsca byłoby na trybunach. Ostatni łuk. Jaguś pierwszy, Parker drugi, Kościecha trzeci i w takiej kolejności kończą. Co oznacza, że torunianie wygrali w tym biegu 4-2, obejmując prowadzenie w meczu po dwóch wyścigach 7-5.
Wyścig trzeci, w którym obejrzymy pierwszy w tym spotkaniu pojedynek obcokrajowców obydwu zespołów. Z pierwszego pola startowego w kasku czerwonym pojedzie Ryan Sullivan, z pola drugiego w kasku żółtym zobaczymy Petera Carlsona, z pola trzeciego w kasku białym wystartuje Tomasz Chrzanowski, z pola czwartego w kasku niebieskim pojedzie Przemysław Teichert. Wyścig trzeci. No i popatrzmy. Pojedynek Petera Carlsona, kask żółty i Ryana Sullivana, kask czerwony. Gotowi do startu? Wystartowali kto najszybszy? Najszybszy Ryan Sullivan, ale za nim dwaj bydgoszczanie, choć w tej chwili znakomitym atakiem przy krawężniku popisuje się Przemysław Teichert i on jedzie na drugiej pozycji. Trzeci Tomasz Chrzanowski w kasku białym i dopiero czwarty, no w tej chwili już trzeci, ale to i tak spora niespodzianka, że za plecami młodego bydgoszczanina w żółtym kasku Peter Karlsson, w końcu to uczestnik cyklu Grand Prix, spisujący się w tym cyklu naprawdę przyzwoicie. Teichert bardzo szeroko, ma sporo problemów z opanowaniem motocykla, bo tor dość trudny, sporo dziur, sporo kolejn, ale utrzymuje jednak przewagę nad jadącym na trzeciej pozycji Szwedem. Na prowadzeniu daleko z przodu Ryan Sullivan, na drugiej pozycji Przemysław Teichert, na trzeciej Peter Karlsson, który zbliża się do Przemysława Teicherta i znów Teichert spore problemy w łuku z opanowaniem motocykla, ale jedzie bardzo szybko. No i szanse na to, żeby jadący na trzeciej pozycji Peter Karlsson wyprzedził bydgoszczanina są niewielkie i znakomicie właśnie Przemysław Teichert. Doskonały start również Ryana Sullivana, podwójne zwycięstwo bydgoszczan 5-1 i po trzech wyścigach bydgoszczanie obejmują prowadzenie w meczu 10-8. Wyścig czwarty, w którym zobaczymy od zewnętrznej strony od bandy w niebieskim kasku Seana Parkera. W kasku białym pojedzie Bjarne Pedersen. W kasku żółtym Mirosław Kowalik i w kasku czerwonym Piotr Protasiewicz. I doskonały start bydgoskiej pary Protasiewicz-Pedersen, chociaż tam przy krawężniku przez moment wydawało się, że Mirosław Kowalik wyprzedzi Bydgoszczan, ale jednak nie. Prowadzi Protasiewicz ze sporą przewagą. Na drugiej pozycji Parker, trzeci jedzie Kowalik, czwarty Pedersen. Kowalik blisko Seana Parkera, ale teraz Piotr Protasiewicz poczekał na kolegę z zespołu, na partnera i będą bydgoszczanie próbowali jechać tak, żeby nie przepuścić do przodu żadnego z Torunian. Sean Parker bliżej krawężnika, Piotr Protasiewicz po zewnętrznej, na trzeciej pozycji cały czas Mirosław Kowalik, no ale ta przewaga bydgoszczan nad Torunianami już urosła do kilkunastu metrów. Piotr Protasiewicz cały czas na prowadzeniu.
Teraz przez moment na pierwszą pozycję wysunął się Sean Parker, ale Protasiewicz jadący po zewnętrznej przyjeżdża na metę pierwszy. Protasiewicz pierwszy, Parker drugi, Kowalik trzeci, czwarty Pedersen, drugie podwójne zwycięstwo bydgoszczan i po czterech biegach 15-9 dla Jutrzenki Polonii. A to wyścig piąty, w którym zobaczymy od zewnętrznej części toru, z czwartego pola startowego w kasku żółtym Wiesława Jagusia, z trzeciego w kasku niebieskim Przemysława Tajcherta, z drugiego w kasku białym Roberta Kościechę i z pierwszego w kasku czerwonym Ryana Sullivana. I znów kapitalny start jeżdżącego w bydgoskich barwach Australijczyka, ale teraz Wiesław Jaguś próbuje wyprzedzić prowadzącego Sullivana. Odparł ten atak Australijczyk i już spora przewaga prowadzącej dwójki nad jadącym na trzeciej pozycji Przemysławem Tajchertem. No i teraz proszę spojrzeć. Skuteczny atak Wiesława Jagusia, przymknął gaz Ryan Sullivan i na prowadzeniu w tej chwili Torunianin. Torunianin na prowadzeniu, Wiesław Jaguś na drugiej pozycji, Ryan Sullivan. Doskonały był ten atak Jagusia. Widać, że dysponuje bardzo szybkim motocyklem, motocyklem szybszym niż ten, którego dosiada Ryan Sullivan. Jaguś już ze sporą przewagą na prowadzeniu, na drugiej pozycji Sullivan, na trzeciej Przemysław Tajchert i dopiero na czwartej pozycji Robert Kościecha. I w takiej kolejności właśnie kończą. Bieg remisowy 3-3 i po pięciu biegach 18-12 prowadzą bydgoszczanie. A przed nami szósty wyścig, w którym wystartują od krawężnika z pierwszego pola startowego w kasku niebieskim Michał Robacki, z pola drugiego w kasku żółtym Peter Karlsson, z pola trzeciego w kasku czerwonym Tomasz Gollob i z pola czwartego w kasku białym Tomasz Chrzanowski. No, niezbyt zacięte to spotkanie, choć wynik wskazywałby na to, że biegi są zacięte, to jednak niewiele walki na torze, niewiele tego, co kibice lubią najbardziej, czyli tych <laughs> wyprzedzań. No ale popatrzymy, może inaczej będzie w wyścigu szóstym. Robacki, Karlsson, Gollob i Chrzanowski wystartowali. I bardzo dobrze Tomasz Gollob i bardzo dobrze również Michał Robacki. W tej chwili dwójka polonistów na prowadzeniu. Na trzeciej pozycji dopiero Peter Karlsson, na czwartej Tomasz Chrzanowski.
No i po raz kolejny zawodzi ten pierwszy obcokrajowiec startujący w zespole toruńskim, ten z listy najlepszych światowych jeźdźców, myślę tu o Peterze Karlssonie. Jedzie dopiero trzeci za plecami bydgoskiego juniora Michała Robackiego i Tomasza Golloba, co może nie jest aż tak dziwne, ale w ogóle obcokrajowcy inaczej spisują się w meczach ligowych, a inaczej w rozgrywkach tych o najwyższe trofea, o czym najdotkliwiej przekonali się gnieźnianie. Jimmy Nielsen, fantastyczne występy w Grand Prix i fatalne, żenujące wręcz występy w lidze. Przegrał gnieźnianom, bo można w ten sposób powiedzieć wprost, kilka spotkań. No i nie wiadomo, gdzie leży źródło tajemnicy tak słabych występów obcokrajowców w meczach ligowych. A w tej chwili kończą bydgoszczanie na prowadzeniu Tomasz Gollob, na drugim miejscu Michał Karlsson. Podwójne zwycięstwo Jutrzenki 5-1 i po sześciu biegach 23-13, 10-punktowe prowadzenie bydgoszczan. I wyścig siódmy, a w nim defekt na starcie Ryana Sullivana i tylko trzech zawodników walczy na torze. Na prowadzeniu w kasku białym jadący w ramach rezerwy taktycznej za Roberta Kościechę Wiesław Jaguś. Na drugiej pozycji teraz przedarł się na tę drugą pozycję w niebieskim kasku Przemysław Tajchert. Na trzeciej pozycji Mirosław Kowalik. Widzieli Państwo na starcie defekt motocykla Ryana Sullivana. Szkoda, bo Sullivan znajduje się w doskonałej formie i może pojedynek Sullivana z Jagusiem ożywiłby troszeczkę to senne spotkanie, bo jak mówiłem, nie ma tutaj wielkich emocji podczas wyścigów, nie ma jakiejś wspaniałej walki na torze. Decyduje o wszystkim pierwszy łuk. No i popatrzmy, Wiesław Jaguś na prowadzeniu, ostatnie okrążenie, na drugim miejscu Przemysław Tajchert, dopiero trzeci Mirosław Kowalik, który ma problemy z motocyklami, ma permanentne problemy z motocyklami od początku sezonu, zresztą to naprawdę wielki problem Mirosława Kowalika. Kilkakrotnie motocykle Mirosława Kowalika na przykład, jak Państwo zapewne pamiętają, spłonęły. 4-2 wygrywają goście i po 7 biegach zmniejszają przewagę bydgoszczan 25-17, a to już wyścig ósmy i czterech zawodników na torze. Na prowadzeniu Tomasz Gollob w czerwonym kasku, na drugim miejscu w żółtym kasku Wiesław Jaguś. Trzeci jedzie w kasku białym Robert Kościecha, na czwartej pozycji Krzysztof Słaboń w kasku niebieskim.
No, olbrzymia jest przewaga Tomasza Golloba nad jadącym na drugiej pozycji Wiesławem Jagusiem. No a Jaguś z kolei ma kilkanaście metrów przewagi nad jadącym na trzeciej pozycji Kościechą. Oj, i teraz fatalny upadek Krzysztofa Słabonia. Próbował zaatakować Roberta Kościechę, nie opanował motocykla, uderzył w motocykl torunianina, upadł i został z biegu wykluczony. I powtórka tego wyścigu od krawężnika. Jaguś, Tomasz Gollob i Robert Kościecha. I znów znakomity start Tomasza Golloba. Bydgoszczanin już na prowadzeniu, na drugiej pozycji Wiesław Jaguś, na trzecim miejscu Robert Kościecha. Ja przypomnę może 25 do 17 po 7 biegach prowadzą bydgoszczanie. W tej chwili wszystko wskazuje na to, że bieg zakończy się remisem, no bo nie wierzę, żeby Wiesław Jaguś, choć doskonale ten toruński zawodnik zawsze czuł się na bydgoskim torze, żeby dopędził Tomasza Golloba, żeby zniwelował tę kilkunastometrową stratę, którą ma do lidera bydgoskiego zespołu. Rozpoczęli ostatnie okrążenie. Tomasz Gollob na prowadzeniu, Wiesław Jaguś jest drugi, trzeci Robert Kościecha, który gdzieś zagubił tę formę, którą prezentował przed kontuzją, której uległ podczas meczu z Gdańskim Wybrzeżem w Toruniu. Powoli wraca do formy, ale na pewno i dla samego Roberta, i dla kibiców zbyt wolno. 28 do 22 po remisie w biegu ósmym, a to wyścig dziewiąty. I wystartowali i znów doskonale Piotr Protasiewicz, chociaż tym razem szybszy był Mariusz Puszakowski na starcie. W drugim łuku pierwszego okrążenia Piotr Protasiewicz jednak już na prowadzeniu. Na drugim miejscu Mariusz Puszakowski, trzeci jedzie Sean Parker i na czwartej pozycji Peter Karlsson. Kolejny fatalny, żenujący występ obcokrajowca toruńskiego zespołu. Szkoda, bo Peter Karlsson to bardzo sympatyczny człowiek i bardzo dobry żużlowiec. Nie wiem, dlaczego tak fatalnie spisuje się w tym spotkaniu. Może to zmęczenie tymi upałami i naprawdę natłokiem startów, bo ci zawodnicy ze światowej czołówki startują kilka razy w tygodniu. A z drugiej strony ten argument można w bardzo prosty sposób odeprzeć, bo tylu startów, ile ma w tygodniu Tomasz Gollob, chyba niewielu żużlowców miewa. A w tym momencie kończą. Bieg kończy się zwycięstwem Bydgoszczan 4-2 i po 9 biegach 32-23 dla Jutrzenki Polonii Bydgoszcz. A to już wyścig dziesiąty. I Ze startu najszybsi bydgoszczanie Ryan Sullivan i Michał Robacki, dopiero trzeci Mirosław Kowalik, czwarty Bjarne Pedersen. Pedersen to no chyba nie najszczęśliwszy, przynajmniej w tym meczu nabytek Torunian. Myślę, że gdyby tutaj pojawił się tak jak był pierwotnie na początek programu Grzegorz Nowaczek, mogłoby to wyglądać naprawdę zupełnie inaczej. No ale zobaczmy, co dzieje się na torze. Na prowadzeniu cały czas Ryan Sullivan, na drugiej pozycji Michał Robacki. No i to jest z pewnością miłe zaskoczenie dla bydgoskich kibiców. Tak dobra, tak przyzwoita postawa bydgoskich młodzieżowców, bo i Przemysław Tajchert, i Michał Robacki walczą, no i przede wszystkim są w tej walce skuteczni. Ryan Sullivan na prowadzeniu, Michał Robacki na pozycji drugiej. Podwójne prowadzenie bydgoskiej pary, no i po tym biegu wzrośnie przewaga bydgoszczan. Podwójne zwycięstwo Jutrzenki Polonii Bydgoszcz 5-1 i 37-24 po biegach 10, a przed nami wyścig 11. I popatrzmy. I kto najszybszy ze startu? Tomasz Chrzanowski, brązowy medalista Mistrzostw Polski Juniorów. A teraz po zewnętrznej wyprzedził go klubowy kolega Wiesław Jaguś. Podwójne prowadzenie toruńskiej pary to spore zaskoczenie. Teraz bardzo ostry na pograniczu faulu atak Przemysława Tajcherta. No i już Chrzanowski na czwartej pozycji. No, bardzo groźnie wyglądał ten atak Tajcherta. Miałem wrażenie, że zawodnicy wpadną na bandę, bo szarżował straszliwie Przemysław Tajchert. Myślę, że powinien dostać od sędziego ostrzeżenie za stworzenie niebezpiecznej sytuacji na torze. Chrzanowski, chcąc ratować kości swoje, a podejrzewam, że również Tajcherta, po prostu przymknął gaz, spadł na czwartą pozycję. No i teraz już nie ma szansy na nawiązanie walki z rywalami. Na prowadzeniu Wiesław Jaguś, na drugim miejscu Tajchert, trzeci jedzie Piotr Protasiewicz i czwarty Tomasz Chrzanowski. W takiej kolejności przyjeżdżają na metę. Bieg remisowy 3-3 i po 11 biegach 40-27 prowadzą bydgoszczanie. I wyścig 12, w którym zobaczymy z czwartego pola startowego w czerwonym kasku Tomasza Goloba, z trzeciego w kasku żółtym Mariusza Puszakowskiego, który zastąpił Petera Karlsona. To rzadkość, żeby młodzieżowiec zastępował obcokrajowca. A w tej chwili na prowadzeniu właśnie Tomasz Golob, na drugiej pozycji drugi z Bydgoszczan Sean Parker i podwójne prowadzenie pary bydgoskiej. Na trzeciej pozycji w białym kasku Bjarne Pedersen. I na czwartej pozycji w kasku żółtym Mariusz Puszakowski. Zmiana Puszakowskiego za Petera Karlssona na nic się nie zdała. Karlsson słaby, Puszakowski w tym biegu też nie najszybszy. Na prowadzeniu z olbrzymią już przewagą Tomasz Gollob, na drugiej pozycji Sean Parker, na trzeciej Bjarne Pedersen i czwarty Mariusz Puszakowski. W takiej kolejności kończą i po 12 wyścigach przed biegami nominowanymi 45-28 prowadzi Jutrzenka Polonia Bydgoszcz. I wyścig 14, drugi z biegów nominowanych. Bydgoska para to Piotr Protasiewicz, Sean Parker i para toruńska Pedersen, Kościecha. Na prowadzeniu Piotr Protasiewicz, na drugiej i trzeciej pozycji Torunianie, drugi jest Robert Kościecha, trzeci Bjarne Pedersen, dopiero czwarty Sean Parker. Tak więc w tej chwili na remis układa się ten wyścig, ale Sean Parker bardzo blisko jadącego na trzeciej pozycji Bjarne Pedersena. Protasiewicz ze sporą przewagą, potem blisko siebie dwaj Torunianie, a tuż za nimi na czwartej pozycji Sean Parker, który czyha na błąd rywali, który będzie na pewno próbował przedrzeć się na pozycję, na której zdobędzie choćby jeden punkt. Proszę spojrzeć. Już kilkudziesięcio, chyba nawet metrowa przewaga Piotra Protasiewicza nad resztą stawki, a przez cały czas na drugiej i trzeciej pozycji jechali Torunianie. Mówiłem jechali, bowiem w tej chwili wpadli na metę trzej zawodnicy. Na torze leży Robert Kościecha, który upadł. Bieg zakończył się zwycięstwem Jutrzenki Polonii 4-2 i po 14 wyścigach 54-30 dla zespołu bydgoskiego, a na torze cały czas leży Robert Kościecha. Na tor wjeżdża również ambulans. Gdyby Robert Kościecha nabawił się jakiejś kontuzji, on całkiem niedawno wrócił na tor po urazie kręgosłupa.
No i ostatni, 15. wyścig meczu Jutrzenki Polonii Bydgoszcz z Apatorem Netia Toruń. Wyścig z udziałem najlepszych zawodników obu drużyn. W zespole toruńskim na torze Wiesław Jaguś i Mirosław Kowalik, w zespole bydgoskim Tomasz Gollob i Ryan Sullivan. Kowalik z czwartego pola startowego w kasku białym, Jaguś z pola drugiego w kasku żółtym i bydgoska para Tomasz Gollob z pierwszego pola startowego w kasku czerwonym i Ryan Sullivan z trzeciego pola w kasku niebieskim. Bardzo wysokie prowadzenie bydgoszczan przed tym wyścigiem, ja przypomnę, 54-30. O 24 punkty różnicy. Nikt nie spodziewał się tak łatwego zwycięstwa bydgoszczan w tym derbowym pojedynku. No i teraz proszę, kapitalny start Wiesława Jagusia. Pogubił się tam trochę w pierwszym łuku Tomasz Gollob i w tej chwili przez moment jechał czwarty, teraz już jest trzeci. No i wyprzedza również Ryana Sullivana. Jest na drugiej pozycji, ale za Wiesławem Jagusiem, a więc za zawodnikiem toruńskiego Apatora Netii. Mówiłem już, że Wiesław Jaguś znakomicie czuje się na bydgoskim torze. Jego występy tutaj zawsze były dość udane. No i teraz potwierdza to, że jest na tym bydgoskim torze jest bardzo groźny. A teraz Tomasz Gollob, atak ku zewnętrznej, oj tam zahaczył o tylne koło motocykla Wiesława Jagusia. No i upadł. Bieg naturalnie przerwany, ale proszę spojrzeć, Tomasz Gollob wstaje o własnych siłach. Nic mu się nie stało. Choć naturalnie z powtórki tego wyścigu zostanie wykluczony. I powtórzony start do wyścigu 15, już bez Tomasza Golloba. Wiesław Jaguś, Mirosław Kowalik i Ryan Sullivan. I znów na starcie najszybszy Wiesław Jaguś. Nie zostawił tam miejsca Ryanowi Sullivanowi. Jaguś prowadzi, na drugiej pozycji Sullivan, na trzeciej Mirosław Kowalik. Wiesław Jaguś, jeśli w tym wyścigu zwycięży, będzie najskuteczniejszym zawodnikiem swojego zespołu. W 6 startach miałby na koncie 14 punktów. No ale cała reszta zawodników dużo, dużo, dużo gorzej. Na drugiej pozycji cały czas Ryan Sullivan, który teraz atakiem przy krawężniku wyprzedza torunianina.
Tak więc w tej chwili ten bieg układa się remisowo. Sullivan pierwszy, Jaguś drugi, trzeci Kowalik. Ostatni łuk i tak właśnie kończy. Ryan Sullivan pierwszy, Wiesław Jaguś drugi, Mirosław Kowalik trzeci, bieg remisowy 3-3, a w całym spotkaniu Jutrzenka Polonia Bydgoszcz wygrywa z Apatorem Metim Toruń 50.